Siema, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Arczi Bricks. Tym razem wjeżdża na mój kanał nowość z serii LEGO Harry Potter, zestaw o numerze siedem sześć trzy osiem cztery i są to chwile z Hogwartu, lekcja zielarstwa.
Zapraszam na odcinek. Puu!
W zestawie znajduje się dwieście trzydzieści trzy elementy, trzy minifigurki, Profesor Sprout, Cedric Diggory, Neville Longbottom. Zestaw kosztuje katalogowo sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to nowość na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pudełko bardziej takie prostokątne niż zazwyczaj, ale z tyłu już pudełko jest w takiej wersji poziomej. Tutaj jest pokazana, jak książka wygląda po rozłożeniu. Tutaj widzimy, jak Neville yy, chyba został oszołomiony przez Mandragorę. Tutaj Cedric stoi dumnie, pewnie sobie myśli,
Jestem taki wspaniały w te zielarstwo, a Neville nie.
nie, to wcale nieprawda. Neville był bardzo dobry, jeżeli chodzi o lekcję zielarstwa. Tutaj profesor Sprout z nożyczkami. Tutaj wyżej możemy też zobaczyć, jak prezentują się pozostałe książki, które można właśnie zebrać i tutaj LEGO oczywiście nas zachęca do zakupu pozostałych książek. I tak właśnie prezentuje się pudełko. I tutaj instrukcja też ma kształt książki. Z tyłu spis klocków, reklamówka pozostałych zestawów z serii LEGO Harry Potter. Tutaj mamy wieżę astronomiczną, Zakazany las, Pokój życzeń, Private cztery, Dom Dursleyów. Tutaj mamy pozostałe książki, jak wyglądają, jak się prezentują. Instrukcja ma dosyć fajny, taki pożółkły kolor, więc tworzy fajny dosyć klimat. Nie jest taka to zupełnie biała kartka. Przechodzimy do recenzji.
Zapraszam na odcinek.
I tak wygląda zestaw po złożeniu. Zaskoczył mnie bardzo pozytywnie. Myślałem, że troszeczkę ta książeczka jakoś nie będzie tak wyglądać, ale słuchajcie, wygląda bardzo, bardzo ładnie. Ten kolor beżowy taki właśnie związany z zielarstwem, właśnie pasujący do strojów postaci, wygląda świetnie. No to najpierw może w pierwszej kolejności pokażemy książkę. No i tak prezentuje się książka od zielarstwa. Słuchajcie, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyło mnie to, że przód całej książki jest wielkim nadrukiem. Wygląda to prześwietnie, przecudownie. Byłem bardzo zaskoczony, jak po prostu wyciągnąłem z pudełka właśnie tą okładkę. Tutaj są takie dziwne, nie wiem, czy to są nóżki, nie wiem, do czego one służą. Tutaj zdobienia takie żółte, fajnie pasujące do tego koloru.
I tutaj te nadruki właśnie, tutaj widać mandragorę, widać jakieś grzybki, halucynki, żeby...
Mieć fajną jazdę. <laughs>
Tutaj mamy grabki, yy, łopatkę i po prostu ta okładka prezentuje się cudownie. Książkę możemy rozłożyć. Tutaj mamy u góry przymocowaną taką jakby grządkę z warzywami, z roślinami i wygląda bardzo ładnie. Tutaj mamy dynki, mamy jakieś mandragory, inne tutaj roślinki. Ciekawym pomysłem właśnie Lego tutaj w tym zestawie pokazało, że jest po prostu płytki do góry nogami zamontowane. Fajnie, ciekawie to wygląda. Tutaj mamy taki kranik złoty
Prestiżowy kranik.
z wiaderkiem właśnie do nalewania wody, do podlewania e, tych wszystkich roślin, żeby nam nie umarły, żeby po prostu...
Się napiły i rosły duże.
Książkę rozkładamy. Tutaj mamy drzwiczki wejściowe do, do szklarni. Tutaj półeczki też możemy bardziej rozłożyć. Wygląda to naprawdę ciekawie. Tutaj te wszystkie duże, duże obrazki to są naklejki, ale myślę, że są bardzo ciekawe, fajnie się prezentują. Tutaj porośnięty herb Hufflepuffów. Tutaj mamy jakiegoś ziomeczka wyglądającego z okna. Tutaj mamy taki bluszcz. Tutaj mamy łopatkę, też właśnie z jakąś grządką. Tutaj mamy fajną lampę, która właśnie oświetla, nagrzewa te rośliny, żeby szybciej nam rosły. Tutaj mamy szafkę, którą też właśnie możemy fajnie otworzyć. W środku, nie wiem czy widzicie, bo odbija się światło. Mm. Są właśnie jakieś doniczki, jakieś nasionka. I tutaj mamy też stolik, który możemy właśnie rozłożyć. I tutaj fajny element, niestety jest to naklejka, ale bardzo ciekawy właśnie opis mandragory, nasiona mandragory. I tutaj takie fajne paprocie, kolejna naklejka, która świetnie wygląda. Tutaj mamy takie korzonki, yy, właśnie, które porastają w tej szklarni. Yy, I tutaj też mamy również drzwi, przez które właśnie możemy sobie wchodzić do szklarni i napis właśnie ostrzegający, że mamy uważać na mandragory, bo
Drą się niesamowicie i po prostu aż możemy paść i zemdleć.
jak Neville, <laughs> który właśnie był oszołomiony przez mandragorę. Książeczka jest ciekawa. Właśnie chciałem wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o te książki z serii LEGO Harry Potter, to ta jest moją ulubioną i po prostu lekcja zielarstwa i profesor Sprout to od zawsze, od kiedy po raz pierwszy przeczytałem i obejrzałem Harry'ego Pottera, No to była po prostu moja ulubiona lekcja, moja ulubiona nauczycielka z Hogwartu. Zawsze ciekawiły mnie właśnie te wszystkie szklarnie, te wszystkie magiczne roślinki, które występowały w tej szklarni. Więc bardzo się cieszę, że kolejna figurka profesor Sprout jest do zdobycia. No to co? To teraz obejrzymy może sobie.
Figureczki.
Tak się prezentują figurki. W zestawie mamy trzy minifigurki i tutaj mamy jeszcze takie dwa akcesoria. W dużej książce znajdziemy <laughs> małą książkę. Jest to książka do zielarstwa i jest tutaj nowy, nowy nadruk. Taki tile z właśnie opisem jakiejś roślinki. Tutaj pewnie korzonki dają jakąś super moc.
Może być super bohaterem. <laughs>
Nie, żartuję. Książka bardzo fajna, fajny nowy nadruk. I drugą rzeczą jest to Mandragora.
Która się mega krzywi.
I jest to Mandragora w nowym wydaniu, bo z kolekcjonerskich minifigurek z dwa tysiące osiemnastego roku była też Mandragora właśnie z Nevillem, ale tam była w innej wersji. No to jest taka... Chyba tamta bardziej mi się podobała. I tutaj wsadzamy ją do donicy, żeby nam nie darła japy. O, pierwszą minifigurką. Moja ulubiona pani profesor Sprout. I jest to przepiękna figurka. Bardzo się jaram tą minifigurką, że mam już kolejną profesor Sprout w kolekcji. Tutaj mamy nadrukowany i tył, i spodenki. Z przodu również nadrukowane takie ma ala.
Kaloszki.
Tutaj mamy piękne takie wstawki, właśnie jakaś roślinka przewiązana jest, bardzo to ładnie wygląda. Fajna czuprynka, oczywiście słuchawki założone, żeby Mandragora nam nie...
Rozpieprzyła po prostu mózgu.
I jest to połączenie oczywiście tiary razem z czuprynką. I pani profesor Sprout posiada alternatywny ryj.
Siema!
Przepiękna figurka. A bardzo się cieszę, że ją mam. Jest to jedna z moich ulubionych nauczycielek z Hogwartu. Drugą minifigurką jest to Cedric Diggory.
Mm, przystojniacha, jestem najpiękniejszym uczniem z Hogwartu.
Ma tutaj ściągnięte słuchawki, ale musi pamiętać, żeby je założyć, bo Mandragora inaczej zrobi z nim to, co z Nevillem. Ma tutaj w ręce różdżkę. Z tyłu torsik też nadrukowany, ma te mniejsze nóżki, ale które można właśnie zginać. Cedric ma alternatywny ryjek.
Wściekły, bo Mandragora zrobiła krzywdę Neville'owi.
Trzecią minifigurką w tym zestawie jest to Neville Longbottom. Lubię bardzo Neville'a, bo właśnie zielarstwo to jest jego konik. Tutaj trzyma nożyczki, żeby po prostu
Biegać wokół Hogwartu i ścinać wszystkie roślinki do swojej kolekcji.
trzyma w prawej rączce różdżkę, w lewej nożyczki. Torsik też nadrukowany, nóżki ma akurat już te mniejsze, które no niestety się nie zginają, tak jak u Cedrika. Jest to pewnie celowo zrobione, bo wtedy Neville jest od Cedrika niższy, no bo jakby był też młodszy, więc pewnie o to chodziło twórcom zestawu. Alternatywny ryj.
Mandragora go po prostu oszołomiła.
No to tyle, jeżeli chodzi o ten zestaw. Jestem bardzo zaskoczony pozytywnie, jeżeli chodzi o tą jakby podserię zestawów z serii LEGO Harry Potter. Chcę mieć całą kolekcję tych książek, więc jeżeli spodoba Wam się ten film, to bardzo chętnie nagram recenzję kolejnych książek. Polecam ten zestaw bardzo, bo w szczególności seria Harry Potter jest mi bliska mojemu sercu. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Arczi Bricks. Pamiętajcie, jeżeli spodoba Wam się ten film, to zostawcie kciuki dla Archiego, łapki w górę. Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście ciekawi kolejnych odcinków na moim kanale.
Do zobaczyska w kolejnym odcinku.